Moi drodzy, kto by się spodziewał, dożywotnia pensja. Pamiętajcie, kod POLO10. Lecimy.
Możesz, niech wchodzą.
Słuchajcie, to kliknij.
Jak chcą pooglądać cycki, dobre zdjęcia. <laughs>
Także wejdźcie, to jest może Ika Kalinka.
Ika Kalinka, Ika podłoga Kalinka.
Także tu będziecie mogli sobie poklikać.
Patrzcie, mordeczka przyjechała i już idzie spać, zamiast posiedzieć, pogadać.
<laughs> Dobra, dobra mordo ty.
Nie ogarnie tego. Dostał materac i od razu kima, czajcie? Od razu, kurde.
Siemano. Dopiero co przyjechałem. Już trzeba jechać. Słuchajcie, wstałem przed chwilą i spakowałem wszystkie brudne rzeczy do plecaka. <laughs> Jadę w podróż. Trzymajcie kciuki. Nawet tego wariata, zobaczcie, nie odczepiłem z pierwszego lotu. Powiem wam, że nawet nie byłem dobrze wypakowany po pierwszej podróży. 5 dni. W domu, można powiedzieć. No i ruszamy dalej. Dodatkowo jest to pierwszy mój wyjazd, gdzie nie biorę laptopa. Zobaczcie, to jest moje stare logo. Pierwszy trip. I tak ewoluowało. <laughs> To jest drugie, ale tak je zostawiam tutaj sprzęcik. No i idziemy na pociąg. Muszę wam powiedzieć, że nie jestem pewny, czy wszystko spakowałem. Najważniejsze, że mam paszport, portfel, telefon, brudne ciuchy, nowa czapajka dzięki grzechu. Swoją czapajkę jeszcze skitrałem. Dyski, takie podstawowe rzeczy, karty. No i nic, jedziemy, moi drodzy. Przygodę trzeba zacząć. Nawet nie zrobiłem podsumowania poprzedniego wyjazdu. Tak o, 5 dni, czy tam 6 i cyk. No i siemano, powiem wam, że czuję się mega nieprzygotowany na dobrą sprawę, bo pociąg odjeżdża za niecałe 35 minut. Ja dopiero wyruszam pod auto, tak więc trzymajcie kciuki. Powinno być ok, bez problemów. Ale ogólnie jakaś awaria w polskim PKP, bo jest full. Kupiłem bilet 3 dni przed podróżą i wyskoczyło mi, że nie ma miejsca. Tak więc no, widzimy się zaraz. Już pojadą wariaty. No jelo, jedziemy już. To jest jeden ziomuś. Patrz, jaki gentleman. Pani miejsca ustąpił.
Gentlemanel.
To jest drugi gościu.
O człowieku, to... <laughs> Zablokowałem się. Czekaj. Czekaj, żeby tu nic nie przerysować nikomu.
Siema kochani, jesteśmy tutaj z Piotrkiem, podróżujemy sobie, ja podróżuję ze sztalugą, Piotrek podróżuje z jedzeniem, bo jest głodomorem. Czekamy na pociąg i zaraz ruszamy na Warszawę, znaczy niekoniecznie ja, <laughs> ale Polo na pewno. <laughs> Pozdro.
Stary youtuber. O, to... O proszę ty. Postarałem się, co?
A jak?
Nie ma lipy.
Dobra, patrzymy, co tu Polo ma w plecaku do jedzenia. A więc ma 7 Daysa niezdrowego. Tutaj ma kolejnego 7 Daysa też niezdrowego. Ma ryż. <laughs> I ma jeszcze crunchipsy, też niezdrowe. <laughs>
Pizza jest zdrowa, same węglowodany. I ryż też jest zdrowy, też mówią, że węglowodany. Dałem się nabrać. No i owoce, no nie, zobacz, to są truskawki.
Ta, no wszędzie są owoce.
Tutaj trochę mniej.
Jest tam jakiś dodatek owoców.
Ale zobacz, patrz, pokażę zdrowe rzeczy, patrz. Żeby nie było, że nie noszę, zobacz. Żeby nie było, moi drodzy. Patrz, człowieku, wszystko leci, ty, zobacz. Zdrowe rzeczy. Koleżko. Zobacz.
Co?
Tutaj, <laughs>
O. Pozdrawiamy Ostrowit. <laughs>
jak za dużo zjem słodkiego, to tutaj na docinkę. Zobacz, tutaj nawodnienie, chłopie, wszystko te.
O. Elegancko. Nie, no to jest człowiek przygotowany, nie ma to tamto.
Wszystko jest, człowieku.
A ja to tylko z wodą tak podróżuję.
Dalej nie otwieram, żebyście się nie zapali za głowę.
W dużych miastach to leci.
Jak samopoczucie, kolego?
Jak podróż?
Jak samopoczucie?
Jak samopoczucie? Daj spokój. Paliłem blanty do 5 rano i obudziłem się w róży. <laughs>
Nie mogę tego stawiać, bo YouTube blokuje.
No dobra.
Paliłeś papierosy.
No nie. W domu się obudziłem. Jest taki tekst chłopaków z baraków.
Okej.
Taki serial kanadyjski.
Okej, nie znałem. Znaczy kojarzę, ale nie znałem. Moi drodzy, jedziemy jeszcze jakieś kilka dobrych godzin do Warszawy, dopiero 14. Na miejscu będziemy koło godziny 18.
Tak.
No i siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Warszawa Centralna. Idziemy na rower. Na szczęście bez opóźnienia. Wszystko sprawnie, tak więc jest gitara. Niestety nie było miejsca siedzącego, ale do przeżycia. No i elo, furka wzięta. Uber dwie dyszki, rowery z Afryką.
Siemano. Jedziemy sobie spokojnie. Gdzieś tam chyba na Mokotów, tak więc wszystko pod kontrolą. Na czas. Tak jak trzeba. Nie ma żartów, słuchajcie, właśnie wyjebałem na rowerze. Powiem wam, nie ma żartów, bez kitu, bo jadę sobie i tak mówię, a zerknę na mapę, bo zgubiłem się, nie wiedziałem, gdzie jest stacja rowerowa. I tak wiecie, zapatrzyłem się tu w telefon, tak o, pyk, pyk, pyk. Patrzę i normalnie, centralnie, nie wiem, z metr przede mną barierka. I ten telefon, który trzymałem w łapie, tym telefonem, słuchajcie, zahamowałem z całej siły za hamulec i jeb, fikołka zrobiłem. Kolana całe. Tutaj ręce też całe. Kamera mi tam lekko wyleciała z tego, z kangura. Telefon tak jednym palcem przytrzymałem. Ale git, nic się nie stało. Słuchajcie, bądźcie czujni. Nie powinienem tak rzeczy robić, ale zdarza się. Jestem gdzieś na końcu świata. Nie wiem nawet gdzie. Siemano. Słuchajcie, jestem już w Warszawie, wszystko jest gitarówka. Przyjechałem tutaj na Mokotów do mojej znajomej ze Szczecina. I tak sobie, a wiecie, chillowaliśmy wczoraj. No i co? Śniadaneczko dzisiaj, zobaczcie, pokażę wam, jakie śniadanko zostało przygotowane. No i ogólnie, wiadomo, nie nagrywałem wczoraj, no bo przyszedłem tutaj w gości, nie wypadało. I dzisiaj, słuchajcie, ważny dzień, ponieważ przyjechałem do Warszawy dzień wcześniej przed moim spotkaniem, które będzie z widzami jutro. Dzisiaj będę robił jeszcze jedną rzecz, czyli będę robił tatuaż. A może nawet i będę robił dwa. Ale zanim to zrobię, pokażę wam, jakie dostałem śniadanko. Zobaczcie, słuchajcie, takiego śniadanka to się nie spodziewałem. Grzaneczki z jakimś salami, serkiem. Co tam jeszcze jest? Koperek.
Ser mimolette, jajeczka, pieczarki,
O, ser mimolette.
mozzarella, salami.
Zobaczcie, paróweczki, jajeczka ścięte. Powiem wam normalnie jak w restauracji, te.
Paróweczki własnej roboty.
Aż się boję, ile to będzie kosztowało mnie, no. Także moi drodzy, kącik kulinarny z Warszawy. Smacznego. No i dobra, moi drodzy, to jest Ika, o której było to dobre śniadanko. Ogólnie jest zajęta. To, że siedziałem bez koszulki, słuchajcie, to nic nie znaczy, bo to po prostu spałem, tak więc...
Dokładnie. O, obok w pokoju. <laughs>
Obok w pokoju. Mam podawać twojego Instagrama?
Możesz, niech wchodzą.
Słuchajcie, to kliknij.
Jak chcą pooglądać cycki, dobre zdjęcia. <laughs>
Także wejdźcie, to jest może Ika Kalinka.
Ika Kalinka, Ika podłoga Kalinka.
Także tu będziecie mogli sobie poklikać. No, nie wypisujcie głupotek, pamiętajcie, bądźcie grzeczni, a my zbieramy się, w sumie ja zbieram się na tatuaż. Dzięki za śniadanie. A jakie stylowe windy mają w tej Warszawie.
No to nowe budownictwo. Nieźle. Czekam właśnie na autobus, jedziemy, moi drodzy, do centrum. Ale pogoda dzisiaj taka, że tak powiem, średniaweczka w tej Warszawie. No i siemano, słuchajcie, tutaj dojechaliśmy do Warszawy. To jest ziomalka. Jak masz na imię?
Iga.
<laughs> Jaka Iga. No i słuchajcie, idziemy się dziarać. Na Instagramie ją znajdziecie. Krzywa kreska tatuaża.
Mhm.
Ona jest odpowiedzialna również za ilustrację do mojej książki, które są naprawdę zajebiste, muszę wam powiedzieć. No i idziemy teraz się dziarać, to było bardzo spontaniczne. Napisałem jej kilka chyba tygodni temu, że a wpadnę do Warszawy, to się wydzieram. No i będziemy się...
Dzierać.
Dokładnie, idziemy. W salonie, studio, w pracowni.
W pracowni. W pracowni sny.
W pracowni sny, no i będziemy tutaj działać. Najlepsze jest to, słuchajcie, że jeszcze nie wiem, gdzie będę się dziarał. Najprawdopodobniej tutaj na przedramieniu, jeśli starczy miejsca. Jeśli nie, to będzie lipa. Patrzcie, zadzieramy sobie. To taki wariatuncio będzie.
Tu w Mańko.
Taki ja w tą mańkę, ten będzie. Zobaczcie. Dodatkowo, słuchajcie, leci niespodzianeczka. Co będziemy dziarać? Nie mogę wam pokazać. Moi drodzy, kto by się spodziewał, dożywotnia pensja. Pamiętajcie, kod POLO10. Lecimy. Tak więc, moi drodzy, lecimy z tematem.
Skończyliśmy, moi drodzy. Oczywiście ta dziara na twarzy to był żart. Ale pamiętajcie, wiecie, z jakiego kodu zamawiać. Tutaj tatuaż jest, który faktycznie został zrobiony.
Zaraz będziemy przemywać, to sobie zobaczysz.
To jest bardzo zdolna dziewczyna, naprawdę, zobaczcie to tutaj. Mega zdolna. Wejdźcie sobie do niej na Instagramek, poklikajcie. No i odkrywamy, co tam ciekawego jest. A nie robisz takiego triku, że tak telefonem nagrywasz i tak ścierasz, czy to...
Nie, w sensie nic.
Taki wariat, moi drodzy, zobaczcie. Nieźle.
Ej, Iga, tylko miała. A jaka jestem, kurwa?
Sytuację, czekaj.
Czekaj, bo ja nie trafiam w tatuaż.
Zróbmy jakieś ładne zdjęcie chociaż, jakieś takie poprzednie, takie zrobię sobie na Instagram.
No nie wiem, czy to tak działa. Możesz bokiem stanąć.
Dawaj.
Nie tak jakby zrobiła.
Jak tak?
No, a to myślisz mi później?
Mogę ci wysłać.
To na tle tego gówna.
Tylko na tle tam stań.
A.
No.
Tylko się nie nagraj za nią, bo nie chcę na
To Iga ci wyśle, ja Idze wyślę. A Iga...
Jestem mega zadowolony, bardzo fajnie. Mieliśmy zrobić dwa tatuaże, ale niestety brakuje czasu. Tak więc jestem już ogarnięty. Mówię, bardzo ładnie. Polecam, to wpadnijcie do dziewczyn, robią wszystko. Wszystko robicie?
Wszystko robimy.
Wszystko.
Poczekaj na Igę, za chwilę przyjdzie do ciebie.
Dobra, robią wszystko, w sensie tutaj w tym studio Sny pracownia, bardzo spoko, same dziewczyny tu pracują, robią różne style, kolorowe, niekolorowe, bardzo fajnie, ładnie, sterylnie, czyściutko, profesjonalne podejście, to szanuję. Zrobiliśmy jeden tatuaż, kolejny zrobimy innym razem najwyżej, bo myślałem, że troszkę więcej czasu będzie, ale ja się spóźniłem jak nigdy, no ale zdarza się, tak więc jest ok i zawijamy zaraz, bo zaraz, słuchajcie, na kanale będzie gość. Dziewczyna, którą mogliście obserwować na moich filmach, będąc w Ameryce Południowej. A kto? Zaraz się przekonacie. Niestety, moi drodzy, pogoda w Warszawie nas no nie rozpieszcza, nie ukrywam. Ale no trzeba to jakoś przeboleć. Właśnie wracam na chatę, także dzisiaj zmieniam lokalizację. Wczoraj byłem u Iki, dzisiaj jestem u Igi. <laughs> Także jest kolorowo, pomimo że pada deszcz, a zaraz jeszcze jeden gość na kanale. Drodzy, niestety nie będzie dzisiaj polskiego jedzonka, zobaczcie, kto tu przyjechał. Cyk, cyk, cyk. Elo.
Siemano, Chad Natural, how's going? How is Poland so far?
Good, the weather is really bad. <laughs>
How was the train today?
It was okay, a little bit delayed, but it was alright.
And tell people what's happened exactly.
At my train, so actually I bought the wrong ticket. I bought it for yesterday. So I had to pay a penalty on the train, which was twice the ticket price.
Yeah. Tak więc, moi drodzy, słuchajcie, jest Jessica, którą mogliście widzieć na filmach z Meksyku. Wczoraj poleciała do Krakowa, dzisiaj złapała pociąg do Warszawy, niestety kupiła bilet na złą datę na wczoraj, no i zapłaciła mandat w wysokości 70 prawie dolarów, 250 zł, tak więc słabo. Bilet plus mandat wczorajszy, lipa. Zasiadamy do jedzenia, moi drodzy, smacznego. Docieramy, moi drodzy, na koniec świata. Jesteśmy na stacji gdzieś tutaj w części, która się nazywa Włochy, dość daleko. O, patrzcie, samolot ląduje, ale trafiłem, look at this, there's a plane, you see? Patrzcie, ląduje mega niziutko, tu już jest zaraz lotnisko, ale oczywiście nigdzie nie lecimy. A wybieramy się właśnie do sklepu Ole Ole, gdzie odbiorę mojego, czekajcie, to nagram tego samolocik, gdzie odbiorę nowego laptopa, żeby można było, słuchajcie, montować. Tak więc, co z moim starym laptopem? On działa, wszystko jest w porządku. Touchpad przestał działać, w większych temperaturach trochę się już przegrzewa, zaczyna brakować mało miejsca na dysku. Nie ukrywam, że mówię, mógłbym teoretycznie na nim cały czas montować, bo on działał bez jakichś tam większych zarzutów, ale sytuacja jest następująca. Jeśli gdzieś w trasie zepsułby mi się, to czas, że tak powiem, wiecie, naprawiania tego lub kupowania nowego laptopa zajęłoby mi pewnie jeszcze więcej czasu. Laptop mógłby być droższy, tutaj trafiłem promocję, więc jest całkiem spoko. I dodatkowo mówię, chcę być pewny, że jeśli coś się stanie, to za każdym razem mogę montować. Tamten laptop będzie służył jako taki backup. Może go oddam rodzicom, żeby, słuchajcie, sobie, wiecie, tam, nie wiem, coś porobili, pograli w jakieś gierki <laughs> na Excelu albo coś. I ja będę śmigał z nowym lapkiem, tak więc słuchajcie, już będzie bez żadnych problemów. Idziemy do Ole Ole. Słuchajcie, laptop odebrany, jedziemy teraz do kolejnego gościa. Dzisiejszy film będzie zawierał dużą ilość gości na kanale. Jedziemy właśnie z Włochów. Nie wiem, jak to się poprawnie odmienia, wybaczcie. Puściutki tramwaj, taki oldschoolowy, słuchajcie, jak pamiętam, studiowałem jeszcze w Szczecinie, to takie tramwaje jeździły, ja takimi również śmigałem, tylko wtedy nie było opcji kupowania biletów w biletomatach. No ale wiadomo, czasy się zmieniają, dobra rzecz. Jedziemy właśnie do kolejnego gościa. Widzimy się za parę minut, niestety, tak jak mówiłem, pogoda nie dopisuje, żeby dzisiaj nagrywać jakieś piękne ujęcia i zwiedzać miasto.
Ogólnie obiecałem jej, że zabiorę ją na, słuchajcie, łazienki, czy tam gdzieś sobie ogólnie pochodzimy po Warszawie. Za głośno. Moi drodzy, kolejny gość na kanale dnia dzisiejszego. 3, 2, 1.
Dzień dobry, tutaj też jest jeszcze Jessica, a widzę, Piotr, ty nie przestajesz nagrywać i bardzo dobrze, zapraszam, chodźcie.
Słuchajcie, Koluniu, pewnie znacie, jak to daleko. Dobry wariatuncio, wpadamy na chatę, idziemy robić live'ika. Jesteśmy, słuchajcie, w goścince.
A.
<laughs> Co chcesz powiedzieć?
To ja czy ty? No dobra, ty powiedz.
No powiedz, bo ja nie wiem, co to jest.
No dobra, słuchaj, Piotrek, musisz spróbować teraz specjałów warszawsko-podlasko-pomorskich. Czyli zachodniopomorskich, no łączy was miejsce zamieszkania.
Czy zachodniopomorskich? Zachodniopomorskich, ale w topa. No nie <laughs> Dobra, będziemy próbować.
Ale chlebek bananowy. No.
Wygląda ładnie.
Proszę, talerzyk kultura, nie jak w Afryce.
Dziękuję. Tu jest kobieta Tomasza.
<laughs>
No źle powiedziałem?
Która upiekła to ciasto.
No.
Ale bardzo dobrze powiedziałaś.
I upiekła ciasto.
Bardzo dobrze powiedziałaś i ubiegła nas wszystkich, bo ogarnęła temat, ale czekaj, wezmę coś do włożenia.
Ciasto chlebek. Pięknie. Tak więc słuchajcie, kącik gastro, już wam zaraz powiem, jak smakuje ten chlebek. Powiem wam, no już wygląda dobrze. Dodatkowo zobaczcie, ugoszczeni. Świetnie.
Dobra, słuchaj, ze środka ci ten wezmę.
Dawaj, pachnie ładnie.
No ładnie, kurczę.
Słuchajcie, jak będziecie w Warszawie, to Tomka, no nie?
To ładujcie do mnie. Ej, ładujcie do mnie, tutaj nagotujemy.
Do Tomka. Herbatka jeszcze, zobaczcie, no naprawdę dziękuję.
Dobra, Piotrek, weź tam przetestuj i wiesz.
Daję relację. Moi drodzy, cieplutki jeszcze, świeżo wyciągnięty. Do herbatki, słuchajcie. Słuchajcie, 10 na 10. Co mogę powiedzieć? Bo staram.
Nie no. Piotra trzeba teraz zapraszać wszędzie do restauracji.
Będę oceniał. Upadło mi gdzieś. Zjem. Zjem spokojnie.
Dobra, 3 sekundy nie leżało.
Tell me, how is this?
<laughs> I haven't tried it.
Okay, wait, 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 wait.
Okay, I'm getting mine.
Yeah, wait.
Moi drodzy, to nie ma żartów, no nie?
Trochę psujesz, nie? Jak tak wszystko się rozpada.
Gościu zaprasza, jedzonko, wszyscy poczęstowani.
O.
Ty gościu zaprasza, dziewczyna robi, super. <laughs> Świetna historia.
No ale wszyscy...
Słuchaj, bo prawda jest taka, że jak masz dziewczynę, to ona ogarnia dużo.
No tak.
Ona ogarnia.
No ale to ty zaprosiłeś.
Ale źle. No.
No nie, no wiadomo.
Wiadoma sprawa, wszyscy wiedzą, o co chodzi.
It's really good.
You have to rate it from 1 to 10. I say 10. You have to say
You can 11, I mean.
<laughs> 11?
10. 11. Słuchajcie, moi drodzy, 11. Kończymy kącik gastro. Tu już nie ma co więcej czarować. Patrzcie, jakie cuda. Teraz Tomek będzie pokazywał. Ogólnie Jak wiecie albo nie wiecie, Tomek śpi pod namiotem. Ja powiedziałem mu, że ja nie daję rady spać, bo mnie po prostu bolą plecy. I patrzcie, co gość wyczarował. Tu jest taka, jak to się nazywa?
Mata do pompowania, ale kurczę, ja zawsze, wiecie, taki minimalista ze mnie, nie?
Patrzcie, patrzcie, pod czym on spał. Normalnie to nawet nie jest karimata w Afryce.
Znaczy na tym. To jest alumata, nie? Alumata, tak przez 4 miesiące w Afryce na alumacie, bo kurczę, wiesz, to waży 30 gram, a to waży 430.
Ja pieprzę. Ja pieprzę. Słuchajcie, i w ogóle jaki jest patent? Tego się w ogóle nie pompuje ustami.
Znaczy, no, tylko workiem.
Patrzcie, pokażę wam, to jest w ogóle patent. Nakładacie to.
Zarąbiste.
Ile czasu to ci zajmuje na pompowanie?
Wiesz co, zaraz możemy obliczyć, ale...
Ja pieprzę ty.
Kurczę.
A tak musisz puścić powietrze. Czy coś nie zadziałało?
Wiesz co? Nie, to musisz tak nadmuchać jak teraz. No i tak z 12 razy trzeba, takim workiem.
A okej, ale to w sumie to jest tylko 12 takich dmuchnięć, no no.
Dokładnie. Za hostel średnio ile trzeba zapłacić? Z 40 zł, nie?
No tak w Afryce to z 60.
No to masz 20... No do 60, no to masz stary...
To w sumie tak, 10 noclegów to już masz 600, no no.
No, oczywiście.
No, bez kitu.
I wiesz, i tutaj jest gwarancja totalnie na całe życie. For life. All life. Coś się zepsuje i...
I dożywotnia gwarancja ci.
Dożywotnie, tak. No ale wiesz, zawsze możesz przebić.
A, okej.
Ale w namiocie ciężko jest przebić, bo masz podłogę i...
Ej, bez kitu, dobry, to jest stary survivalowiec.
No. No wiesz, najgorzej jak przyjdzie policja, bo wiesz, bo powie ci, że kurczę, ej stary, tu nie możesz spać i musisz spuszczać. Więc człowiek wybiera miejscówkę do spania troszkę wiesz, mądrzej. Dobra Piotr, zaraz ty się ładujesz.
<laughs>
I
Can you hold this, please?
sprawdzamy, wiesz, obadajcie.
A wstawiłeś zdjęcie na Instagram, czy nie?
Tak, wstawiłem z info.
A, bo ja nie widziałem, czekaj.
Dobra, i stary, teraz możesz w ogóle, wiesz, grać, zarabiać w ogóle na ulicy.
Nie oznaczyłeś mnie.
Piotr. Oznaczyłem cię. Dobra.
Czemu ja nic nie widzę?
O kurczę. Nie masz internetu. Dobra, Piotr. Ładuj się, Piotr. I to jest najszersza i najszersza, bo są węższe.
Już. Patrzcie na to, jestem w gościńce. Patrzcie u kogo. Ale karabiny widzę naładowane. No i będziemy teraz testować jego matę do spania. Na to jestem w gościńce. Patrzcie u kogo. Instagrama.
<laughs>
Cyk. Social media, kolego.
Wiesz, patrzcie, mordeczka przyjechała i już idzie spać, zamiast posiedzieć, pogadać.
<laughs>
Nie ogarnę tego. Dostał materac i od razu kima, czajcie?
Ja mówię, dobra, dobra mordo ty.
Od razu, kurde.
Ty, czekaj, zaraz ci powiem. Ty, myślę, że mógłbym tak. Ty, wydaje mi się, że jest wygodne, naprawdę. Wydaje mi się, że jest mega wygodne.
To jest ta szersza wersja, bo wiesz, tak spojrzysz.
Jeszcze masz poduszkę na kość, dajesz, czy nie? Czy ciuchy, no.
Wiesz co? Plecak, ciuchy, no.
No dawaj modelko, co tam? <laughs>
<laughs>
Dawaj, pokaż, jak się śpi.
I przewracanie.
You have to move. Tell me how is it? Is it good?
Yeah, it's very.
Can you sleep like this?
<laughs> I think so, yes.
So today you sleep like that. <laughs>
Całeś?
No.
Patrzcie, Piotrek zrobił, wciska mamie, że zrobił sobie ten tatuaż Ostrowita 10, żeby mama kupowała odżywki, białko i kreatynę. <laughs> Ale to jest gość takiego.
No co tam? No, ładny?
Git, ale mamy nie można wkręcać, bo to wiesz.
Startujemy. Ja bym spokojnie. Potrzebuję zdjęcie, które zrobię. Moi drodzy, jeszcze na dobranoc kebab, king kebab i patrzcie, jaki kot, jaki wariat, ty. To jest kot, słuchajcie, Igi. Patrzcie, jaki ciki, ciki mordo, ty. Patrzcie, jaki wariatuncio. Ja zasiadam do jedzenia, słuchajcie, kepcia i kilka słów podsumowania. Słuchajcie, moi drodzy, pora na podsumowanie. Dzisiaj bardzo fajny dzień. Chciałem podziękować serdecznie wszystkim osobom, które dzisiaj wystąpiły w moim odcinku. Wystąpiła Ika. Dzięki serdecznie za zaproszonko. Bardzo spoko. Dzięki serdecznie Iga i dziewczyny ze studia Sny Pracownia. Polecam zapisać się na dziarkę. Dziarka bardzo w porządku, nie ma do czego się przyczepić. Co, chciałem podziękować jeszcze Idze. A, dziękowałem, ale jeszcze raz za to, że mogliśmy się tutaj ugościć dzisiaj. I kwestia jeszcze jedna pozdrowienia dla Tomasza oraz Hani za ugoszczenie nas, zrobienie live'ika, poświrowanie, także bardzo fajnie, dziękujemy. Bardzo spoko, pewnie jak to oglądacie, to już dawno jest po naszym wydarzeniu. Niestety nie mam możliwości na razie montowania, laptop dopiero przyszedł, jeszcze go nawet nie rozpakowałem, tak więc pewnie w kolejnym odcinku będzie unboxing i będzie jakieś tam może krótkie wydarzenie, podsumowanie z prezentacji, tak więc widzimy się serdecznie w kolejnym odcinku, pozdrawiam serdecznie. Wariat chciałby chyba zjeść, no ale dostał karmę, kebaba niekoniecznie. Pozdrawiam serdecznie, Warszawa, piękny dzień, pomimo że deszczowy. Elo!